Witam w moim poradniku. Pokażę, jak zaktualizować Androida w tablecie Shiru Emperor dziesięć. Przed przystąpieniem do instalacji w tablecie wchodzimy w ustawienia, opcje programistyczne i zaznaczamy opcję debugowanie U S B. Następnie podłączamy tablet do komputera i musimy wgrać teraz sterownik, który znajduje się raz w paczce razem z Androidem na stronie producenta. Tutaj mam przygotowany sterownik. Znajduje się w tym miejscu. Tu jest program do wgrywania. Teraz wchodzimy w mój komputer, właściwości, menadżer urządzeń. Ja już wgrywałem ten sterownik, więc pokażę to trochę na sucho. Po wgraniu sterownika tablet widziany jest w ten sposób, natomiast bez niego, gdy go podłączycie, zobaczycie tutaj nazwę Emperor. Gdy znajdziecie nazwę Emperor u Was, klikacie ją prawym klawiszem myszy, wybieracie właściwości. Ups, przepraszam. Klikacie prawym na nazwę Emperor. Nie, nie, ja tu tylko na, na tym przykładowo pokazuję. Wybieramy aktualizuj oprogramowanie. Przeglądaj mój komputer w poszukiwaniu oprogramowania. Tak. Dalej. Z dysku. Przeglądaj i wskazujemy mu nasz sterownik. Sterownik jest w kilku wariantach w zależności od systemu. Czy mamy system sześćdziesięcioczterobitowy, czy mamy system trzydziestodwubitowy. Więc w zależności od tego, jaki mamy system, taki sterownik wskazujemy. Wybieramy następnie otwórz. Potwierdzamy, next, next. Wyskoczy jeszcze okienko, w którym musimy zgodzić się na instalację podejrzanych sterowników. Wszystko potwierdzamy. Gdy sterownik się zainstaluje, nazwa urządzenia powinna się zmienić. U mnie wygląda to w ten sposób. Następnie, gdy urządzenie już będzie w ten sposób widziane, włączamy program, tylko że odpalamy go w taki sposób. Prawy klawisz myszy, uruchom jako administrator. I teraz tutaj pojawia się pewna nieścisłość. Otóż w instrukcji napisane jest, że urządzenie powinno dostać status dwa jeden dwa. U mnie ten status, powiedzmy sobie, jak robiłem, był siedem trzy, teraz widzę tu siedem dwa. Nie ma to większego znaczenia, nie przejmujcie się tym. W tym momencie wybieramy e, plik z nowym, nowym Androidem, wskazujemy go. Następnie potwierdzamy Switch.
Wtedy status zmienia się na zielono. Nie ma większego znaczenia, jaki, jaki numer dostanie. Ważne, żeby było zielone. I potwierdzamy flaszowanie tym przyciskiem. Pojawią się w tym miejscu wpisy potwierdzające, że flaszowanie następuje. I kwadracik zmieni kolor na żółty i z dołu będzie pisać procentowo, jakże mamy postęp. Trwa to dość krótko, około dwóch minut co najwyżej. Po tym czasie tablet uruchomi się sam ponownie z nowym Androidem. Dla ostrożnych jeszcze raz przypominam, że u mnie różniły się te statusy, co niepokoiło mnie od tych, jakie są w instrukcji, ale mimo innego statusu też wszystko udało się zrobić bezproblemowo. Dziękuję za uwagę.